Mamy wiele sposobów, by powiedzieć naszym dzieciom, jak bardzo je kochamy. Razem z jajkiem Kinder Niespodzianka zrobisz to wyjątkowo. Wybierz wiadomość na każdą wspólną chwilę. Powiedz to z jajkiem Kinder Niespodzianka.
Czas dla rodziny. Czas na chwilę wolnego. Kinder Pingui. Chłodna, chrupiąca, gorzka czekolada z pysznym mlecznym kremem. Kinder Pingui. Mamy sposób na słodycze.
Dzień, dzień, dzień dobry! Dulcobis wspiera naturalny rytm pracy jelit, przynosząc ulgę w zaparciach o poranku. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Przyjaciele dzielą się wszystkim, bo razem wszystko jest o wiele bardziej zabawne. Jak Kinder Joy z figurkami Funko Pop Stranger Things i genialnymi gadżetami. Bo razem jest najlepiej! Odkrywajcie teraz z Kinder Joy!
Gdy wirusowe infekcje górnych dróg oddechowych wracają, bierz Groprinosin.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Groprinosin Forte i wracaj do aktywności.
Nie możesz zasnąć? Nie licz na nas. Weź Senaminę. Dzięki Senaminie zasypiasz szybko tu i teraz. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Adamed.
Tato, zakręćmy Oreo. Krem po lewej, idziesz na spotkanie. Krem po prawej, masz je tutaj.
Interesy z wami to sama przyjemność. Oreo, daj się zakręcić.
Doritos. Dla wszystkich, którzy się odważą.
Na szczęście jest Nescafe Crema. Jej delikatny smak i aksamitna pianka to pyszny sposób, by przyjemnie zacząć dzień.
Gdy przychodzi czas na ciastka, zaczynają się czary. Tadam!
To Kinder Cards. Dwa cienkie wafelki i dwa delikatne kremy połączone, aby zapewnić wyjątkowy smak. Kinder Cards. Magiczne ciastko od Kinder.
Kiedy chcesz powiedzieć, jak bardzo ją kochasz, ale nie ma cię obok, powiedz Raffaello. Migdał zatopiony w kremowym nadzieniu i otoczony wiórkami kokosa.
Raffaello. Więcej niż tysiąc słów.
Nie wsiądziesz za mnie na rowerek. Nie przeżyjesz za mnie mojego życia. Ale jeśli jesteś moim bliźniakiem genetycznym, to możesz je uratować.
Zostań dawcą szpiku.
Wejdź na D K M S kropka P L i zamów pakiet rejestracyjny.
Rozprawę czas zacząć. Oskarżona, stylizacja zbrodniczo niemodna. Pani Jacyków, poproszę o zarzuty.
Mamy tutaj do czynienia z sabotażem mody.
Moja klientka była pod presją przeceny i złudnej promocji. Nie miała szans.
Wysoki sądzie, to się nie broni. Ale dodatki są intrygujące.
Wyrok? Hmm. Stylowa resocjalizacja, czyli udział w programie Shopping Queens Królowe Zakupów.
Shopping Queens, Królowe Zakupów.
Dzisiaj o dwudziestej pierwszej w Polsat Cafe.
To będzie niespodzianka.
Program, w którym czas nie jest przeszkodą, a wyzwaniem.
O chłopaki!
Jest, jak tu jest pięknie!
Darek i jego ekipa. Trzy dni, jeden cel. Totalna metamorfoza.
Pamiętaj, że Darek Stolarz nigdy nie rzuca słów na wiatr.
Nowość. Darek Stolarz. Remont w trzy dni. Dzisiaj o dwudziestej drugiej w Polsat Cafe.
Czas dla rodziny. Czas na chwilę wolnego. Kinder Pingui. Chłodna, chrupiąca, gorzka czekolada z pysznym mlecznym kremem. Kinder Pingui. Mamy sposób na słodycze.
Kiedy chcesz powiedzieć, jak bardzo ją kochasz, ale nie ma cię obok, powiedz Raffaello. Migdał zatopiony w kremowym nadzieniu i otoczony wiórkami kokosa. Raffaello. Więcej niż tysiąc słów.
Przyjaciele dzielą się wszystkim, bo razem wszystko jest o wiele bardziej zabawne. Jak Kinder Joy z figurkami Funko Pop Stranger Things i genialnymi gadżetami. Bo razem jest najlepiej. Odkrywajcie teraz Kinder Joy.
Kiedyś myślałam, że menopauza to koniec czegoś. A to dopiero początek. To mój czas, by zadbać o siebie od środka. Mogę zapomnieć o objawach menopauzy dzięki Duofem. Duofem dopasowany do dobowego rytmu. Składniki tabletki na dzień łagodzą uderzenia gorąca, nerwowość i pomagają kontrolować wagę. Składniki tabletki na noc dodatkowo wspomagają spokojny sen i młody wygląd skóry.
Wracasz do siebie, a może odkrywasz siebie na nowo. Duofem, numer jeden na menopauzę.
Nie możesz zasnąć? Nie licz na nas. Weź Senaminę. Dzięki Senaminie zasypiasz szybko, tu i teraz. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Adamed.
Prince Polo najbardziej smakuje
Na pełnym morzu! Wysoko w górach!
Do mojej porannej kawy.
Do herbaty z cytryną.
Idealne połączenie wafelka i czekolady sprawia, że każdy kocha Prince Polo. Po swojemu.
Halls. Halls. O oddech bliżej.
Już na studiach miałam swój sposób. Więcej zdrapek, więcej radości. Lata lecą, a mój sposób się sprawdza. Więcej zdrapek Lotto, więcej radości. Już od dwudziestu pięciu lat. Zdrap nawet milion złotych.
Mam plan! Złote misie Haribo! Czuję jabłko! I truskawkę! Sprężynowaty! Miamciu, kocham tę robotę.
Haribo smak radości dla dzieci i dorosłych.
Gdy przychodzi czas na ciastka, zaczynają się czary. Tadam!
To Kinder Cards. Dwa cienkie wafelki i dwa delikatne kremy połączone, aby zapewnić wyjątkowy smak. Kinder Cards. Magiczne ciastko od Kinder.